Wybieramy kukurydzę. Ostatni rękaw, ostatnia połówka rękawa, można powiedzieć. Skoro suszymy, to pewnie zapytacie o cenę gazu. Obecnie, gdzieś tam 2 tygodnie temu, jak zamawialiśmy gaz, no to były to ceny 2,30, 2,40 netto. Po betonie jeżdżę, bo to już w sumie 5 dni temu był wylewany, także na luzie, na pusto, na pewno nie jeżdżę. Więc te ceny są cały czas jakieś tam stabilne, nic tam się z nimi nie dzieje, jeśli chodzi o cenę gazu. No a tutaj ostatnio mieliśmy informację, że ceny azotów nam spadły, co tłumaczy się, producenci tłumaczą się tym, że spadły ceny gazu. Znaczy tam wydaje mi się, że one w ogóle się nie zmieniają i to jest jedna wielka bójda, to już chyba każdy o tym wie. A tutaj kukurydza dosyć nierówna, ale o tym jeszcze dzisiaj powiem, dlaczego tak to wygląda. A tutaj widzicie sama końcóweczka rękawa. Na jedną przyczepę no nie wejdzie, gdzieś tam będzie trzeba to rozłożyć na dwie niepełne. Kukurydza, którą przed chwilą widzieliście jeszcze, została wysuszona, minęły 2 dni od tych przed chwilą, których widzieliście właśnie nagrań. My podlewamy sobie tutaj betonik, ale tak jak mówiłem, najpierw opowiem coś o tej kukurydzy, którą mamy tutaj z tyłu, a później powiem, co my tutaj wyleliśmy na tym naszym placu. Więc na razie przejdźmy po prostu na tył magazynu, no tak, w sumie na tył magazynu, zobaczyć tą nierówną kukurydzę. Jesteśmy za magazynem. Słońce mocno świeci, ostatnie dni to cały czas Wysokie temperatury, bardzo wysokie temperatury, dużo słońca, co sprzyjało kukurydzy, ale do pewnego czasu, bo po prostu teraz na słabszych stanowiskach zaczyna się ta kukurydza powoli zwijać, więc to też jest problem. Jeszcze nie taki mocny, bo dopiero zaczyna się zwijać, więc próbuję trochę chronić się od tej suszy i od tych wysokich temperatur, ale gdzieś tam na dzisiaj już są zapowiadane burze, niestety burze. Silny wiatr, grad może wystąpić, także miejmy nadzieję, że obędzie się bez tego, że tylko opady deszczu. Ale tak wygląda kukurydza u nas tutaj za magazynem. Zresztą widzicie tam, bardzo ładna, zaczyna się, a tutaj jak widzicie, no tragedia. Dlaczego tak jest? Ano dlatego, że bardzo dużo wody, no jesteśmy w takim miejscu niestety położeni, nasze gospodarstwo jest tak położone, że od drogi krajowej do gospodarstwa cały czas mamy z górki, więc to wszystko co pada, to w pewnym stopniu spływa na gospodarstwo, no a przez gospodarstwo jakby gdzieś tam przepływa i tutaj z tyłu magazynu, z tyłu wiaty, wszystko spływa tutaj do nas z tyłu na pole. Wszystko jest ok, gdy mamy normalną wiosnę, suchą wiosnę. Co innego, gdy tak jak w tym przypadku, w tym tegorocznym przypadku, gdzie wiosna nie całkowita, ale końcówka, połowa kwietnia, druga połowa kwietnia i maj były bardzo mokre, to się stało po prostu coś takiego jak tu, że było zbyt mokro i ta kukurydza nam po prostu nie powschodziła. A jeżeli powschodziła, to miała bardzo złe warunki, bo nie dość, że mokro, to i zimno, więc wygląda to jak wygląda. No niestety, będziemy musieli na przyszłość chyba pomyśleć od jakimś trochę tutaj między magazynem a wiatą, tutaj gdzie jest taki róg, może tutaj jakiś, nie wiem, zbiorniczek taki retencyjny sobie wykopać, bo jeszcze gdzieś tam na przyszłość jest myśl, żeby poszerzyć naszą tą halę i tam by weszło jeszcze gdzieś z 800, 900, może pod 1000 ton kukurydzy. Gdzieś tam taki już mały zamysł mamy, ale to nie raczej na ten rok. No i temu po prostu tak wygląda. Zresztą nawet widzicie teraz, gdy są włączone zraszacze na beton, ta woda tutaj płynie i jest wilgotno też, więc no niestety to zrobiliśmy trochę sobie na własne życzenie. Też może by nie było problemu, gdyby to był, tutaj byłby piach. To by wszystko, wiecie, szybko schło. No a tutaj niestety mamy tereny, które z reguły są wilgotne. No i tam zresztą zaczynają się łąki, co też o tym świadczy, że tutaj już po prostu są bardziej wilgotne tereny.
A wejdźmy jeszcze w kukurydzę. No tutaj, tak jak mówię, ta wilgoć jest, więc ona tutaj się nie zwija, ale na słabszych stanowiskach już gdzieś to trochę widać. O. Tak to mniej więcej właśnie tutaj wygląda z tyłu. No nie jest zbytnio równa, bo tak jak mówię, tutaj warunków zbytnio idealnych nie ma. Tutaj jeszcze może coś tam trochę sypnie. Ale tutaj szału nie ma. Tutaj z reguły naprawdę bardzo fajnie sypie, bo tak jak mówię, jest wilgoć, ziemia bardzo fajna. Nawet tam w prawym rogu tej kukurydzy w tym roku posadziłem fenda. No niestety z reguły to jest tak, że jak się posadzi, to kurde nie ma czasu myśleć, żeby nagrać. A szkoda, bo fajne byłyby wstawki do filmów. Zakręcimy w sumie już wodę. Tutaj beton jest polewany ponad tydzień, więc można już to będzie pomału zwijać. Tym bardziej, że zapowiadane są opady teraz atmosferyczne, dlatego można już sobie zaniechać to polewanie. No a tutaj po prostu wygląda to tak, że wyleliśmy po prostu drogę, tak jakby pomiędzy tą drogą, którą wcześniej wylewaliśmy, a placem, gdzie jest suszarnia. Dlatego, żeby po prostu, gdy mamy mokro, naprawdę bardzo mokro, jest te błoto na podwórku, to żeby sobie jeździć po czyściutkiej drodze, a nie się pchać, wiecie, z brudnymi kołami pod suszarnię i tam rozwozić błoto. Czy też nawet zimą nie będzie problemu, żeby jakiś tir tutaj nam się zakręcił na placu. Dodatkowo tam taki skosik mamy, żeby ten właśnie na przykład tirami było lepiej zawijać, bo w tamtą stronę z reguły gdzieś tam się skręca na tym placu. A tutaj powiększyliśmy też plac właśnie pod suszarnią. Tutaj dodatkowy skosik, no i tutaj parę metrów betonu. A po to, żeby trochę, wiadomo, więcej było placu manewrującego takiego podczas suszenia kukurydzy. Gdzieś tam w ostatnim roku, gdy tej kukurydzy było sporo, czasami nawet gdzieś tutaj na placu leżało 400 ponad ton, to po prostu ten placyk robił się taki trochę cienki, taki mały, więc wymagane było trochę go powiększenie.
I tak to właśnie wygląda. Tutaj już, tak jak mówiłem, suszenie mamy w tym roku skończone. Muszę pomału ogarnąć tu. Czyściłem kosz przyjęciowy. Teraz muszę założyć tylko kraty, zmieść tutaj wszystko i można się przygotowywać pomału na zboża. No a jak to będzie z tymi zbożami? Nie wiadomo. Na razie przewidywania nie są zbytnio optymistyczne, bo gdzieś tam słyszałem, że za jęczmień płacą, bo już się tam na Wielkopolsce chyba zaczęły, w ogóle w południowej części Polski, tam Wielkopolska, to już chyba tam te jęczmienie walą. No i słyszałem, że gdzieś tam 1050, 1100 zł za ten jęczmień płacą, więc nie jest to dużo, ale czy to jest też mało? Ciężko to stwierdzić. W sumie wypowiedzcie się w komentarzach, co o tym myślicie. Czy to już jest taka cena, która jest drastycznie niska, czy może jednak znośna i jakoś to będzie w tym roku. Więc wypowiedzcie się. A ja jeszcze tutaj pokażę, bo też doleliśmy tutaj właśnie przy butlach taki trójkącik, żeby czasami właśnie się minąć, jak tutaj na przykład stoi tir do załadunku czy coś, to żeby sobie tutaj się minąć. On jest jeszcze cały czas polewany. A tutaj jeszcze wylejemy murek taki zabezpieczający te butle przed jakąś taką awaryjną sytuacją, gdyby po prostu by się skończyły jakieś hamulce, czy ktoś po prostu nie wyrobił. I po prostu zniwelować to ryzyko uszkodzenia butli. I zostawimy jeszcze miejsce, może w przyszłości na jedną jeszcze butlę. Więc cały czas coś się robi na gospodarstwie. Nie ma wolnego tak naprawdę.